Hej, siemanko, z tej strony Patryk040407. Witam was dzisiaj z odcinku z Don't Starve'a. No i tak jak pamiętacie, ostatnio sobie robiliśmy tutaj te faremki. Okazało się, poczytałem sobie trochę, że z tym czymś nie da się nic zrobić, żadnej energii ani nic. I mam pomysł, od razu sobie to od rana zrobimy chyba, żeby iść tutaj i zdobyć sobie w końcu jakąś dobrą, porządną broń. Jakąś taką, wiecie, taką fajną, fajniutką. Tak więc biegniemy sobie tam. Sprawdzę jeszcze, jak tam nasze pajączki, czy się rozrastają. Drugi i pierwszy, ok. Więc biegniemy dalej. Wszystkie farmy mamy już zrobione, więc to jest mega spoko. No i mamy też terrarium, ale na to nie jestem gotowy jeszcze. Nie ma szans, że na razie zrobię terrarium. Przydałoby się też zrobić te różne takie, na przykład takie coś. Nie wiem, nigdy tych rzeczy nie używałem, bo pierwszy raz dochodzę do wiosny. I to jeszcze samemu. Dlatego więc nie robiłem nigdy tych rzeczy żadnych. Albo to, albo to, no nie wiem. Ale dobra. Gdzie idziemy? Idziemy na pustynię, słuchajcie. Czy przejdziemy tutaj dołem? Nie przejdziemy za bardzo, więc idziemy górą. Idziemy na pustynię po to, aby zdobyć sobie broń z tych macek. Nie na pustynię. Co to jest? Ja się tego boję. To jest mięsna roślina. Nie wiem, na razie tego nie atakuję. Bierzemy sobie tą broń lepszą. Tylko musimy poczekać troszkę na naszego duszka. Tu gdzieś powinno być. No właśnie. Dobra, atakujemy to. Abi. Pomóż, dziękuję. Jeden hit i raz, dwa chyba. Dobra, po prostu będę to bił. Okej. I mamy z niej broń. I od razu chodź tutaj, Abi. Z tej jeszcze będziemy bili. Od razu sobie weźmiemy kolejną, co? No. O kurde. Dobra, mamy jedno. Mój duch mocno dostaje, ale mamy dwa. I trzy? Gdzie jest hełm tutaj? Bij tym. Mamy tak mało psychy, że masakra. Dobra, co wyrzucamy? To mięso wyrzucę. Nie, dobra. Abi, wracaj. No co to jest? Jakiś komar mnie tu atakuje.
Nie wierzę. Komar mnie zabija. Uciekam stąd. Mamy mało sanity. Tak więc na razie tutaj nic nie ruszam. Dobra, Abi, wracaj. Wracaj, bo potrzebuję mózgu. Biegniemy do domu. Mamy dużo tych broni, zapas. Więc fajnie. Mógłbym niby mu pomóc, ale na razie nie. Mam nadzieję, że Abi z nimi nie walczy, tylko ucieka jak normalna, przyzwoita osoba. Czy tam duch. No i teraz tak, musimy sobie wyleczyć sanity jakkolwiek. Tak więc wracamy do domu, leczymy sobie sanity, bo jak już widzicie, pojawiają się tutaj ziomy. Tu są te, tu z dupy ten. Okej. Biegniemy sobie dalej. Mamy w razie czego zawsze leczenie, więc to jest mega spoko. Mamy dużo tych broni, aż 4. Więc mamy zapas. Mamy mało kamieni z tego co widzę. Tak więc przydałoby się iść pokopać kamienie. Co zaraz będziemy mogli zrobić, o ile mój duch nie umrze, bo inaczej mi siądzie mózg. Co będzie mega słabe. Dobra. Od razu tu. Od razu węgiel odkładamy. Do tej skrzynki odłożymy te bronie. Ok. To będzie nasza taka stała. Czy my byśmy mogli coś ciekawego zrobić? Jakieś rzeczy tutaj na przykład to, albo to, co to jest w ogóle. Nie mam pojęcia. Aha. No zrobiła sobie, no spoko. Moglibyśmy zrobić drugą łódkę. To mi się wydaje, że jest dobry pomysł. Bo to jest taki nasz mościk, a druga łódka będzie taka lepsza. Bo gdzieś mieliśmy przecież materiały do tego, prawda? Tutaj nie. Tutaj nie. Właśnie tutaj mamy ster i mamy te rzeczy do łódki, więc będziemy się tym zajmować. Może porozmawiam z kwiatami. No dużo tych roślinek chyba nie ma do gadania, ale to. Okej.
I te chyba wszystkie. To sobie będzie tutaj rosnąć. Zjemy sobie meatballsiki. Nie mogę się ruszyć, ok. Teraz tak, co byśmy chcieli zrobić w sumie? Myśmy chcieli zrobić te rzeczy, prawda? Pajęczyny. Mamy ich pełno. Więc bardzo mnie to cieszy, że w końcu je wykorzystamy. Desek nie mamy. Ale tutaj są, proszę bardzo. Nie, jednak nie ma ich. Jednak ich nie ma. Żartowałem. Okej. Będziemy się musieli też przygotować na to. Tak więc, znaczy, szkoda, że nie mamy tego oka. No trudno. Mam nadzieję, że mam melon wyrośnie. O. Może pójdziemy spać tą chwilę, żeby nam się mózg zregenerował, że tak powiem. No i dobra, śpimy. Ten stół znowu się tam tutaj rusza. Bez sensu. Dalej, dalej, dalej. Jak najwięcej tego sanity potrzebujemy. Więc śpimy do końca dnia. Jakby jedzenia mamy pełno. Jak na razie. No. Jeszcze chwilkę. I... Okej, wyrzuciło nas. Idziemy sobie tutaj. Jemy meatballsika. Weźmiemy sobie dwa może. Handy idą? Handy idą, okej. Chodźmy tak więc przed mury. Tu nam fajnie wszystko wyrosło. No to czekamy. Pokopię sobie może trochę lodu, żeby mieć na te rzeczy różne. A, nie ma miejsca.
Może tak? Aha, no dobra. Żeby zebrać ten lód. No dalej, gdzie jesteście? Proszę bardzo, Abi. Tylko musimy jej bardzo pomóc. One nam nic nie zrobią. Jeszcze? Tak. Hop, unik. Hop, unik. No widzicie. Chyba koniec. Oby. No to jest koniec, okej. Biegnę tutaj. I teraz tak, lód kładę tu. Ugotujemy sobie coś z tego lodu może. On nam się tutaj wykaraskał. Wezmę sobie to. To odkładamy. To odkładamy na razie. Po pierwsze to musimy... Nie, no przecież ja chcę iść łódką. O, mogę gotować z tego chyba. Tak. To będzie dobry wypełniacz w sumie. Pogadamy z tymi rzeczami. To jeszcze wyrosło trochę. O kurde, tego czegoś nie widziałem jeszcze. Takich śmiesznych. To wyrosło przed chwilą. Już jest wieczór. No nie. Przecież ja tu nic nie zrobiłem. Dobra, trudno. Łódka, robimy sobie żagiel. Może najpierw kotwicę, bo ster mamy, prawda? Jeszcze raz przejrzę te skrzynki. Mamy to. Może coś jeszcze z tego ugotuję. Mamy ster. Tak więc potrzebujemy jeszcze kotwicy na pewno. Która jest... O... Tutaj. I potrzebujemy tego. Co robimy? Linę. I cyk.
Teraz potrzebujemy jeszcze tego. Gdzie ja mam te rzeczy podkładać? Co mi nie jest potrzebne w tym momencie, kurde? Wędka, siatka, po co mi takie rzeczy? W sumie tak by było lepiej. No i dobra. Czyli teraz jeszcze ster mamy, czyli jeszcze to. Tak? Tak. Czy my nie mamy tutaj... Mamy tutaj, proszę bardzo. My nie mamy tutaj nigdzie desek ani lin już? Chyba nie. Abi, odsuń się. No nie ma. Dobra. No to robimy tak. Żeby zrobić to. Robimy. Aha, no i nie mamy desek, ale to weźmiemy sobie stąd. I liny odłożyłem tu chyba? Tak. No nie mogę ich wziąć, w rękę sobie wezmę. No i dobra. Czyli teraz tak, stawiamy drugi statek nasz tutaj. Wskakujemy. I teraz gdzie chcemy dać te rzeczy? Dałbym może ster gdzieś tu, znaczy to gdzieś tutaj. Ster... O... Nie, no nie, nie. Okej. Gdzieś tutaj obok. Żeby zaraz obok być. I to bym dał... O, tutaj może po boku. O. No, na razie niech to stoi, okej. No i dobra, no i mamy łódź. Mega super. I mamy dużo sanity. Świetnie. Meatballsiki. Jemy. Schowamy może dwa jeszcze. Pogadamy. No i halo, przecież ja to sadziłem teraz, żeby nie było deszczu. Znaczy, sadziłem to po to, bo jest deszcz. I żeby nie trzeba było podlewać, a tu nie ma deszczu nagle. Tutaj gadamy. Tu gadamy. Tu gadamy. Tutaj też. Dobra, zbierzemy sobie może nasze tutaj faremki. No bo po coś to w końcu zrobiliśmy, prawda? Noc się zbliża, więc zbierzemy tylko tą jedną. Zapalimy tym czymś może. O właśnie.
Pam, pam, pam. Co by się nam jeszcze przydało? Jeżeli robimy już farmę, to moglibyśmy zrobić klatkę dla ptaków. Po to, żeby móc zrobić sobie nasiona te, które chcemy. Więc w takim razie, gdzie jest klatka dla ptaków? Nie wiadomo. Wiem, że potrzeba złota do niej, ale nie wiadomo, w którym tym będzie. Tu raczej nie. Healing Magic Decorations może? Nie. Struktury. No tu powinna gdzieś być, ale jej nie widzę. I w farmingu też jej nie ma? Bez sensu. A tu jest. Dwa papirusy, to jednak nie zrobimy. Jednak nie zrobimy klatki dla ptaków. Dobra. Przydałoby się zrobić coś ciekawego w końcu w tych odcinkach, co? W takim razie możemy pójść do tego wormhola albo powalczyć z tym kwiatem. Albo wypłynąć w rejs. To by mi się wydaje, że było o wiele lepsze. Wypłynąć w rejs. O kurde. Na spokojnie, Abi, na spokojnie. Dobra. Mamy pusty ekwipunek dosyć? Mamy. Wszystko jest, czego potrzebujemy? Jest. Dobra, czyli rozkładamy maszt. Żagiel. No i płyniemy. W rejs. Nie, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Nie, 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 nie. Proszę. Już walnęliśmy. Stop. Nie. Jezu, my umrzemy tutaj. Powoli. No łap to. Nie, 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 nie. W górę. Weź ten maszt może. Straszne jest pływanie. Jednak nie chcę pływać. Abi jeszcze mi tu zawadza cały czas.
Za szybka jest ta łódź jakaś. No nie wiem. Zbieramy to. Stój, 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 stój. Proszę, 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 nie walnij w to dobrze, dziękuję. Ale drifty ta łódź wali. Nie, dobra, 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 do góry. A jak wpłyniemy w to, to był jakiś potwór, nie? Albo i nie? Zaatakuj to. Nie, nie chcesz. No to nie. O, ale możemy podnieść to. Tak, żeby nie przywołać tylko. Nie, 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 nie. Nie, no nie! Co ja robię z tą łódką? To jest koszmar. Weź to. Do góry, do góry, do góry. To jest mapa skarbów, nie chcę jej na razie. Dobra, teraz musimy... Teraz! Dobra, wniosek jest jeden. Jestem najgorszym żeglarzem na świecie. Co to w ogóle miało być? Wszystko, w co się dało przywalić, ja w to przywaliłem. Po prostu, no nie wiem. Gotujemy sobie coś chociaż z tego. Mamy to drewno, więc możemy zrobić to coś do przynęt chyba to jest. Tak? Tak. Weźmiemy sobie tutaj do ekwipuneczku jedno i weźmiemy sobie, o kurde, złoto. I zrobimy sobie tą elektrodę. Nie mamy kamieni, prawda? Nie mamy kamieni. To jednak sobie nie weźmiemy elektrody i złota. Tak więc robimy tak. Tu nawet rosną jakieś rzeczy. Kiedy będzie padać, ja się pytam. O, przed zaraz. No dobra. No to jak zaraz, to spoko. Pogadamy sobie z roślinkami.
Możemy coś podnieść. Till wheat. No i pada, dobra. Zakładamy sobie to. Pogadamy ze wszystkimi roślinkami, jakimi się możemy. Praca rolnika. No i będziemy chyba kończyć ten odcinek, wam powiem. Niedługo. Dzisiaj, no nie działo się za... O, ale nam pyra wyrosła. Ale duża pyra. Podnosimy ją oczywiście. I możemy posadzić, ale musimy motyką trafić. Dobra. I teraz te nasiona. Plant. Oj. Plant. Ale wielki pyrol nam wyrósł. I kolejna! Ha! Ale fajne. To jakieś egzotyczne rosną. Ten, nie ziemniak, tylko pomidor. Widzicie, jakim jestem dobrym farmerem? Czy tam rolnikiem? Arbuz nam wyrósł. Dobrze, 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 rosną, wszystko nam rośnie. Tylko że nie mamy miejsca na nasiona trochę, ale to swoją drogą. Ile tego? Dropuj to. Szybko, do lodówy. To też w sumie. Wszystko nam tu rośnie. Ale fajnie. A to jest jakiś aspa coś tam. Dragon fruit. Nice. Tylko nie wiem, jak się go używa jeszcze, ale kurde, ile my mamy tu rzeczy. Nie, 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 nie. Dobra. W następnym odcinku to weźmiemy. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zajmujemy się w kolejnym odcinku rolnictwem. A wy co? Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeżeli wam się podobało. Dzięki, że byliście tutaj ze mną. Trzymajcie się. No i cześć.